Przywędrowaliśmy właśnie na stoisko L G na targach I F A dwa tysiące czternaście. No i pierwszy smartfon, który tutaj zauważyliśmy, to jest L G L Bello. Jest, jest jeszcze wersja Fino. To są dwa nowe smartfony, jakby nie patrzeć, ze średniej półki od L G, ale też myślę całkiem fajnie wykonane, o całkiem dobrych parametrach. No i tutaj mamy właśnie przedstawiciela trochę lepszego, bo mamy L Bello model i ma kilka fajnych funkcji, ale zanim, zanim to Wam pokażę, no to zwróćmy uwagę, jak właśnie sam smartfon wygląda. Sam wygląd tego urządzenia, no to nie ma co ukrywać, jest zbliżony do flagowca ostatnio zaprezentowanego przez L G, czyli G trzy. Widać to przede wszystkim po przednim panelu, po tutaj designie tego przedniego panelu, no i przede wszystkim po, tyl-, po tylnej klapce. Co prawda ona jest taka e, lekko błyszcząca, ale widać, widać też matowe tutaj takie wykończenie z dosyć charakterystycznym wzorem takiego szczotkowanego aluminium, ale tutaj jest tworzywo sztuczne na pewno. Oczywiście tą klapkę tylną może, możemy zdjąć, mamy dostęp do baterii, która ma pojemność dwa tysiące pięćset, pięćset czterdzieści miliamperogodzin. Jest oczywiście wyjmowalna, możemy ją sobie w każdej chwili wyjąć, wymienić. E, oczywiście charakterystyczne przyciski z tyłu, przyciski, e, które się znajdują tutaj, no można powiedzieć, że przy, od razu przy palcu, jeżeli sobie właśnie trzymamy telefon jedną ręką. U góry mamy aparat i aparat ma tutaj, już Wam mówię, główny aparat ma osiem megapikseli, a ten z przodu umieszczony tutaj ma jeden piksel. Oczywiście jest dioda doświetlająca L E D. No i te trzy przyciski, czyli przycisk power i dwa tutaj przyciski na przykład służące do sterowania głośnością. Co mamy z przodu? Z przodu mamy ekran pięciocalowy. Jakby nie patrzeć, no jest to sporej, sporej wielkości ekran, ale o niższej rozdzielczości, bo mamy tutaj rozdzielczość dokładnie F W V G A. Jest to ekran I P S, więc te kąty widzenia są nawet całkiem przyzwoite. I smartfon działa na Androidzie cztery cztery dwa KitKat. Trochę ma mniej taką cukierkową tą nakładkę niż powiedzmy G trzy. Trochę większe ramki wokół ekranu, ale to raczej tutaj nie jest ważne, bo naprawdę ten ekran jest przyzwoity. Komplet funkcji oczywiście od L G, jak na przykład Knock, Knock, Knock Code, Smart Keyboard, Quick Memo, także to, co znamy z większego modelu, jest tutaj też dostępne. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na takie ciekawostki, jak na przykład pewnie zauważyliście, jest tutaj napisane, że ten smartfon ma dostęp do telewizji, ma wbudowany tuner, no i to odbywa się poprzez wysunięcie właśnie takiej no dosyć długiej antenki. Tą antenkę możemy sobie ustawić dowolnie.
I możemy na tym telefonie oglądać telewizję. Ja sprawdzałem, próbowałem skanować stację, no niestety nic nie wykryło, pewnie dlatego, że tutaj jesteśmy w, na I F A i, i tego zasięgu takiego jakiegoś nie, nie może znaleźć, no ale takie, takie coś jest. Zapewne ten smartfon akurat w wersji z telewizją nie będzie dostępny w Polsce. Myślę, że pojawi, jak się pojawi, to na pewno bez, bez takiej technologii. No i co ważne też, żeby powiedzieć, to jest to, że w tym smartfonie mamy dwie karty SIM. Przełączamy się pomiędzy nimi. Tutaj mamy dedykowany taki przycisk w oprogramowaniu, który umożliwia nam dostęp do właśnie ustawień odpowiednich, odpowiedniej karty. Myślę, że całkiem ciekawy telefon. Zwróćmy sobie jeszcze uwagę na ramki wokół ekranu. One tutaj tak naprawdę niczym się nie wyróżniają. Sam ten wygląd, można tak jednym zdaniem powiedzieć, że jest to taka bardziej budżetowa wersja G trzy, ale naprawdę bardzo budżetowa. No i u góry mamy mini jack trzy i pół milimetra, mamy, e, mamy mikrofon. Tak naprawdę ta krawędź i ta krawędź jest zupełnie pusta, ze względu na to, że wszystko zostało przeniesione do tyłu. Nie, mus-, nie musimy już tutaj mieć na, na krawędziach przycisków na przykład do głośności, power, przycisku power, bo wszystko jest z tyłu. U dołu widzicie głośnik, no i jeszcze na dolnej krawędzi drugi mikrofon i port mini, mikro U S B. L G L Bello w całej okazałości. Możecie się jeszcze bliżej przyjrzeć, jak on wygląda. Ciekaw jestem, jaka będzie cena. Wiem, że on się pojawi pod koniec września na niektórych rynkach. Nie wiem tak naprawdę, czy, czy on będzie jeszcze dostępny w Europie, ale jak będzie, to tak jak wspomniałem, pewnie bez telewizji.